Cześć, dzień dobry wszystkim. Ja się nazywam Janek Falkowski i pracuję w integratorze na Bielanach.
Miło mi Was dzisiaj widzieć. Jeśli ktoś nas nie zna, znalazł tylko link. Jesteśmy w Warszawie, jesteśmy na Bielanach. Jesteśmy takim ciekawym tworem miejskim, pierwszym dzielnicowym coworkiem. Ale oprócz tego, że można u nas przyjść i bezpłatnie pracować lub spotkać się, to również mamy rozbudowany program konsultacji, webinarów, szkoleń dla osób przedsiębiorczych, dla przedsiębiorców. I w ramach tego programu współpracujemy z różnymi instytucjami. I jedną z nich są Mazowiecki Regionalny Fundusz Pożyczkowy. Podczas dzisiejszego spotkania dowiecie się, jakie pomysły i jaką ofertę dla przedsiębiorców ma Mazowiecki Fundusz Pożyczkowy właśnie. Tyle ode mnie. Jeśli chcecie wiedzieć więcej na temat integratora na Bielanach, chcecie nas odwiedzić, zobaczyć, jak działamy i co oferujemy, zapraszam na stronę integratornabielanach.pl. A teraz już oddaję głos panu Krystianowi Malesie, członkowi zarządu Mazowieckiego Regionalnego Funduszu Pożyczkowego, który opowie nam o ofercie dla przedsiębiorców.
Tak jest. Czy jestem słyszalny?
Kłaniam się, Krystianie.
Tylko się spytam.
Już jesteśmy razem.
Tak jest.
Ja oddaję głos i znikam. Bardzo proszę.
Dobrze, bardzo dziękuję serdecznie za wprowadzenie. Rozumiem, że słychać mnie. Jakieś tylko potwierdzenie bym poprosił. Słychać mnie? To pani włącz, żeby zobaczyć. Tak? Słychać? Dobrze. To jak nie słychać, to wspaniale. Witam Państwa bardzo serdecznie. Tutaj tylko muszę... Tak. Panie Januszu, pan musi chyba tą prezentację włączyć, z tego co rozumiem. O, jest, super. Super, bardzo, bardzo dziękuję. Witam Państwa bardzo serdecznie. O, już sobie włączę, tak? Witam Państwa bardzo serdecznie. Tak jak powiedział Pan Janusz, ja jestem właśnie przedstawicielem Mazowieckiego Regionalnego Funduszu Pożyczkowego i opowiem Państwu o tym, czym się nasz fundusz zajmuje.
Jesteśmy instytucją samorządu województwa mazowieckiego. Zostaliśmy powołani przez samorząd województwa mazowieckiego celem wspierania przedsiębiorców z Mazowsza i przede wszystkim tych, którzy działają na Mazowszu. Kilka słów o nas w liczbach. 20 lat doświadczenia na rynku, prawie 1300 przedsiębiorców skorzystało z naszych usług, ponad 236 milionów złotych udzielonych pożyczek i 18 specjalistów, którzy są do Państwa dyspozycji w biurze w Warszawie. Biuro nasze mieści się na wprost, tak naprawdę vis-a-vis budynku Polskiego Radia, Aleja Niepodległości 58, gdzie Państwa serdecznie zapraszamy. Jeśli chodzi o nasze cele, naszymi głównymi celami jest właśnie, tak jak powiedziałem, wsparcie rozwoju małych, średnich przedsiębiorstw i startupów na Mazowszu, ułatwienie dostępu do finansowania głównie ze środków unijnych, niekiedy są to środki samorządowe bądź rządowe, profesjonalne doradztwo, preferencyjne finansowanie, ponieważ nasze pożyczki w przeciwieństwie do pożyczek, które możecie Państwo zaciągać w bankach komercyjnych, są o wiele niżej oprocentowane, nie zawierają prowizji, bo my nie pobieramy żadnych prowizji i żadnych dodatkowych opłat za udzielanie pożyczek, ale o tym będzie jeszcze później. Wzrost innowacyjności gospodarki to jest też jeden z naszych głównych celów oraz wzrost ilości inwestycji na Mazowszu. Co nas wyróżnia? Tak jak powiedziałem właśnie, brak prowizji i ukrytych kosztów, preferencyjne warunki dla startupów, ponieważ my chcemy pomagać startupom, pomagamy startupom i u nas startupy, no, które oczywiście nie posiadają historii na przykład ostatnich 2-3 lat, bo dopiero rozpoczęły, też mogą uzyskać dofinansowanie, finansowanie właśnie w formie pożyczek. Oprocentowanie, tak jak zacząłem mówić na poprzednim slajdzie, to jest w naszym przypadku bazowa stopa Unii Europejskiej, ustalana tak naprawdę co 2 miesiące, to się zmieniało w ostatnich czasach, ale co kilka razy w roku na pewno przez Komisję Europejską. W tej chwili ta stopa bazowa spada, więc oprocentowanie z każdym miesiącem jest coraz niższe. Doradztwo specjalistów na każdym etapie współpracy, od momentu, tak jak teraz, prezentacji, poprzez wypełnienie wniosku, poprzez wsparcie w stworzeniu tego wniosku, no i później oceniamy właśnie Państwa wnioski. Tak, każdy przedsiębiorca dostaje przydzielonego opiekuna, więc nie zostajecie Państwo sami z wnioskiem i z całą procedurą formalną.
Możliwość obsługi zdalnej, obsługi wniosku zdalnie w strefie klienta, która jest u nas na stronie internetowej, czyli mówiąc krótko, bez wychodzenia z domu jesteście w stanie taki wniosek Państwo bez problemu wypełnić. No i szybka weryfikacja wniosku. Normalnie u nas czeka się od 2 tygodni do miesiąca, ale zdarzały nam się też sytuacje, że pieniądze i środki były potrzebne przedsiębiorcom szybciej i jeśli wszystkie dokumenty przedsiębiorca nam złożył w komplecie, to byliśmy w stanie również tak naprawdę w tydzień, a czasami nawet i poniżej tygodnia doprowadzić wniosek do końca i żeby wniosek stanął na komitecie pożyczkowym, który właśnie decyduje, czy takie środki są przyznawane, czy nie. Kto jest naszym beneficjentem? Naszymi beneficjentami są przedsiębiorstwa mikro, małe i średnie oraz, tak jak było powiedziane, osoby planujące założyć działalność gospodarczą i startupy, a także jednostki samorządu terytorialnego. Co do tej pory finansowaliśmy tak, żebyście Państwo jakby wiedzieli, na jakie działania możecie dostać u nas środki, biorąc pod uwagę to, co już wcześniej pożyczyliśmy innym przedsiębiorcom. Były to inwestycje w nieruchomości do prowadzenia działalności gospodarczej, na przykład zakup, budowa, remont, adaptacja nieruchomości. Inwestycje w środki trwałe firmy, to były zakupy wszelakich maszyn, urządzeń, samochodów firmowych, wózków widłowych, innych urządzeń, które po prostu są środkami trwałymi w firmie. Za nasze środki można również wdrażać innowacje, na przykład inwestycja optymalizująca procesy produkcyjne, komunikacyjne w firmie, a także przedsięwzięcia związane z poprawą efektywności energetycznej w ramach prowadzonej działalności pożyczkobiorcy. Budowa sklepów internetowych, zatowarowanie, zarządzanie energią w miastach, instalacja paneli słonecznych w budynkach, poprawa efektywności energetycznej. Natomiast mówimy tutaj o budynkach usługowych i o działalności usługowej. Nie wspieramy, nie możemy wspierać działalności mieszkaniowej, wybudowania prywatnego domu czy zakupu prywatnego mieszkania. Natomiast jesteśmy w stanie sfinansować zakup nieruchomości, która będzie służyła na cele stricte biznesowe. No i oczywiście wprowadzanie na rynek nowych produktów, co zwłaszcza dla startupów jest istotne. Teraz przedstawię Państwu inwestycje naszych klientów. Jedną z inwestycji, które w latach poprzednich sfinansowaliśmy, to właśnie było ProSound Studio, wykończenie i wyposażenie studia nagraniowego. Kolejny pożyczkobiorca to Sygnis. Sygnis jest to firma, która specjalizuje się w dużych drukarkach 3D i w tego typu właśnie urządzenia, maszyny zostały zakupione z naszych środków. Klinika weterynaryjna. Wielokrotnie finansowaliśmy zakup zarówno nieruchomości, jak i remontu lokali dla różnego rodzaju klinik weterynaryjnych, ale także nie tylko adaptacja, tak jak w tym przypadku, ale również zakup specjalistycznych sprzętów do takich klinik. Elwas, był to tutaj zakup takiego dużego urządzenia do montażu elektroniki, specjalistyczny sprzęt. Jeśli chodzi dalej o specjalistyczne sprzęty, współpracujemy z firmą MS Technical, która to firma produkuje mikroelementy dla dużych koncernów takich jak Lamborghini czy Ferrari. Elementy małe wyprodukowane w firmie na Mazowszu są wstawiane i są elementem całości marek, o których wspominałem. I jeszcze cofnę, tutaj właśnie był zakup maszyn pomiarowych, to były maszyny do 0,1, 0,01 mm, czyli takie bardzo, bardzo dokładne maszyny pomiarowe. Tutaj mamy przykład portalu sprzedaży drewna OnlyWood. Był to projekt, który przedsiębiorca chciał stworzyć stronę internetową, stworzył stronę internetową i jakby cały background tej strony internetowej był finansowany właśnie z naszych środków. Kolejna inwestycja naszych klientów to Cafe Panamera, rozwój biznesu e-commerce i poszerzenie parku maszynowego. Cafe Panamera jest to firma, która tak naprawdę produkuje kawę, mieli kawę i w mniejszych później opakowaniach ją sprzedaje, również zaopatruje restauracje i bary. Parzalnia kawy. Palarnia, przepraszam, kawy. Basia Basia, tutaj Państwo, część z Państwa być może zna te kremy orzechowe, kokosowe. I w naszym przypadku była to podwójna inwestycja klientów. Klienci wzięli pierwszą pożyczkę bodajże 3 lata temu, a rok temu drugą, ponieważ udawało im się dalej rozwijać swoją markę. Pierwsza z tych pożyczek to był właśnie zakup maszyn do etykietowania, czyli takie ładne, kolorowe etykiety były możliwe dzięki naszej pożyczce. Druga natomiast pożyczka to była pożyczka na duże urządzenie do mieszania, duże urządzenie do rozdrabniania orzechów.
Jednym z naszych klientów jest, można powiedzieć, spółka siostrzana, ponieważ jest to spółka również samorządu województwa mazowieckiego, Tor Modlin. Tutaj w tym przypadku był to zakup samochodów szybkich, sportowych, szkoleniowych na potrzeby toru Modlin. Ale nie tylko samochody sportowe, również zwykłe, proste samochody, które nie mogą być elektrykami, nie muszą być elektrykami. Tutaj przykład właśnie zakupu służbowego auta elektrycznego dla pani, która zajmuje się fotografią. Bardzo dużo naszych pożyczek to były w zeszłych latach pożyczki hipoteczne, pożyczki, zakup nieruchomości, wybudowanie nieruchomości, wybudowanie hal magazynowych, tak jak tutaj mamy na przykładzie firmy Gofrex, bądź przebudowa istniejących budynków tak, żeby mogły jeszcze lepiej służyć swoim właścicielom, przedsiębiorcom. Ale również, jak widzimy na tym slajdzie, jest to, nasza pożyczka służyła również do budowy i wyposażenia domku na wynajem krótkoterminowy. Tutaj w okolicach Kampinoskiego Parku mamy właśnie taki przykład firmy Mała Ziemia, która to wybudowała za naszą pożyczkę taki piękny domek i wynajmuje go jako miejsce na odpoczynek z dala od miejskiego zgiełku. Jedną z naszych pożyczek był zakup tartaku, tutaj właśnie pod Siedlcami tartak Karpinus, zakup nieruchomości wraz z wyposażeniem. Jak Państwo widzicie, tak naprawdę nasze pożyczki mogą być na bardzo, bardzo wiele różnych rodzajów zakupów, rodzajów spożytkowania środków. Mieliśmy klinikę dla zwierząt, mamy również klinikę dla ludzi, klinikę piękna Naori Institute, adaptacja salonu wraz z wyposażeniem, zakup urządzeń do zabiegów. I teraz kilka słów o pożyczkach, które posiadamy w swojej ofercie i te, które będziemy posiadać w swojej ofercie. Pożyczka miejska to jest, ona ma taką nazwę, ponieważ musi inwestycja znajdować się na terenach miejskich w województwie mazowieckim. Jest to dosyć duża pożyczka, bo maksymalna jej kwota wynosi do 10 milionów złotych, maksymalny okres spłaty to jest 15 lat, nie wymagany jest wkład własny. Jeśli chodzi o oprocentowanie, jest to połowa stopy bazowej Komisji Europejskiej i aktualnie jest to 2,84%. Okres wydatkowania pożyczki to są 3 lata, a karencja w spłacie wynosi 12 miesięcy.
Nie wiem, czy są wśród nas duzi, w sensie już długoletni przedsiębiorcy, czy wyłącznie startupy, natomiast ta pożyczka akurat jest skierowana, myślę, bardziej do już istniejących, dla już i działających na rynku przedsiębiorców. Natomiast będziemy mieli też inne pożyczki. W najbliższym czasie, w ciągu miesiąca, 2 miesięcy, będziemy mieli bardzo ciekawe kilka pożyczek, o których teraz Państwu opowiem. Pożyczka obrotowa, jak sama nazwa wskazuje, przeznaczona będzie na wydatki bieżące z wyłączeniem nakładów na rzeczowe aktywa trwałe oraz wartości niematerialne i prawne. I tutaj mamy maksymalną kwotę pożyczki 300 tysięcy złotych, maksymalny okres spłaty krótszy niż poprzednio, bo 3 lata, niewymagany jest wkład własny, również oprocentowanie będzie dosyć niskie w porównaniu z bankami, które obecnie dają takie pożyczki na 6, 7, 8% w skali roku. U nas będzie to 2,84%. Okres wydatkowania będzie wynosił do 6 miesięcy i również 6 miesięcy będzie mogła wynosić karencja w spłacie kapitału, czyli przez pierwsze 6 miesięcy będziecie Państwo płacili tylko odsetki, a kapitał będzie płacony dopiero od 7 miesiąca. Kolejna pożyczka to pożyczka inwestycyjno-obrotowa. Jest to pożyczka przeznaczona na finansowanie nakładów na rzeczowe aktywa trwałe oraz wartości niematerialne i prawne oraz wydatki bieżące. I tutaj, tak jak Państwo widzicie, do 3 milionów, do 6 lat, minimalny wkład własny tutaj już się pojawia 10%, oprocentowanie, okres wydatkowania i karencja takie same jak w poprzedniej pożyczce obrotowej. Kolejnym naszym produktem, który w zeszłym roku najbardziej cieszył się popularnością i najbardziej cieszył się zainteresowaniem wśród przedsiębiorców, to jest pożyczka hipoteczna, to jest ciąg dalszy tak naprawdę pożyczki, którą mieliśmy w latach poprzednich. Ona jest przeznaczona, tak jak już mówiłem wcześniej, na zakup nieruchomości na terenie województwa mazowieckiego na cele związane z prowadzeniem działalności gospodarczej, czyli może być to zarówno zakup nieruchomości, zakup ziemi, zakup budynków, zakup hal, jak i remont istniejących już budowli. I tutaj mamy, ze względu na to, że jest to pożyczka, która na ogół to są większe kwoty, to też mamy tutaj wyższe kwoty, jeśli chodzi o maksymalną kwotę pożyczki, bo 5 milionów złotych, okres spłaty to jest 10 lat, minimalny wkład własny to jest właśnie 10% jak poprzednio i oprocentowanie, okres wydatkowania, a także karencja nie zmieniają się, wynoszą odpowiednio 2,84% na chwilę obecną, za 2-3 miesiące prawdopodobnie będzie to niższa kwota i okres wydatkowania i karencja również 6 miesięcy wynosi.
Będziemy też mieli taką pożyczkę na wkład własny dla małych i średnich przedsiębiorstw. To jest pożyczka przeznaczona na pokrycie wkładu własnego dla MŚP pod dotacje unijne. I tutaj będzie to pożyczka, którą tak naprawdę, jeżeli ktoś będzie korzystał będzie chciał skorzystać z projektów, które będzie wdrażała Mazowiecka Jednostka Programów Unijnych, czyli dotacji. Często trzeba mieć właśnie wkład na takie wkład własny, żeby uczestniczyć w takich dotacjach. Zdarza się, że są to bardzo wysokie kwoty, dlatego jakby pożyczka niekiedy niektórym przedsiębiorcom może być całkiem przydatna. I tutaj mamy maksymalną kwotę pożyczki na właśnie 2 miliony złotych. Maksymalny okres spłaty będzie wynosił 6 lat, nie będzie wymagany wkład własny, a oprocentowanie, okres wydatkowania i kadencja będzie tak naprawdę jak w trzech ostatnich projektach, o których Państwu mówiłem. Z mojej strony to wszystko. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Starałem się Państwu przedstawić w dużym skrócie to, czym zajmuje się fundusz, w którego skład wchodzę i dla którego pracuję już od prawie 5 lat. Mazowiecki Regionalny Fundusz Pożyczkowy. Strona internetowa to jest www.pożyczkimazowieckie.pl. Na ekranie widzicie Państwo zarówno adres strony internetowej, jak i numer telefonu. To jest taka nasza infolinia. Nasi analitycy odbierają ten telefon i są do Państwa dyspozycji w godzinach 8-16. Zachęcam serdecznie wszystkich, żeby już teraz polubić nasz profil na Facebooku, ponieważ, co istotne, nasze pożyczki dostaje ta osoba, ta firma, która się zgłosi jako pierwsza. U nas decyduje kolejność zgłoszeń. Te środki są niekiedy większe, niekiedy mniejsze, ale zdarzało się tak, że właśnie dzięki obserwacji profilu naszego na Facebooku niektórzy przedsiębiorcy wyprzedzili innych, którzy dowiedzieli się później o danym projekcie. Dlatego zachęcam serdecznie do polubienia naszego profilu na Facebooku, ponieważ jest to pierwsze miejsce i oczywiście strona internetowa, gdzie informujemy potencjalnych pożyczkobiorców, przedsiębiorców z województwa mazowieckiego, że rozpoczynamy nabory na dane projekty. Także bardzo serdecznie dziękuję. Jeśli są jakieś pytania, chętnie na nie Państwu odpowiem. Z doświadczenia wiem, że właśnie w tym momencie te pytania się pojawiają i serdecznie zachęcam do zadawania ich. Bardzo dziękuję.
Nie wiem, w jakiej formie Państwo możecie zadawać pytania, więc
Na YouTubie, komentując to, co pan powiedział, myślę, że to jest proste.
Może Pan ewentualnie opowiedzieć o tym, jak wygląda proces składania wniosku.
tutaj pojawiło się pytanie z naszej strony wspomagające, żeby jeszcze coś popowiadać Państwu, jak wygląda złożenie naszego wniosku. Mianowicie wniosek Państwo pobieracie ze strony internetowej, wypełniacie go w formie online, składacie go do nas. Do wniosku niezbędnych jest całkiem sporo dokumentów, ponieważ no, mówimy tutaj o środkach z Unii Europejskiej, rządowych, samorządowych, czyli to się zawsze wiąże z tym, że jest tych dokumentów dosyć dużo, ale tak naprawdę to nie jest wszystko trudne, bo nasz wniosek nie robi się, nie wypełnia się przez nie wiem ile dni. Myślę, że wypełnienie naszego wniosku dla osoby niewprawionej w to, to jest mniej więcej 2-2,5 godziny, więc całkiem, całkiem szybko. Jeśli chodzi natomiast o dokumenty, no jest cały jakby spis dokumentów i też nasi analitycy z pewnością Państwu o tych dokumentach będą w stanie powiedzieć, jeżeli nie doczytacie na stronie internetowej. Niezbędne są dokumenty z ZUS-u o niezaleganiu na przykład składek, z Urzędu Skarbowego o niezaleganiu. Oczywiście w przypadku startupów no nie ma takiego wymogu, bo jeżeli jeszcze ktoś nie ma działalności gospodarczej, to też nie może mieć zaległości. I inne dokumenty, które są do nas składane, które macie Państwo opisane na stronie internetowej. Ważną, istotną kwestią w naszych pożyczkach, jak zresztą w każdej pożyczce, jest zabezpieczenie. Zabezpieczenie przy mniejszych kwotach, czyli do 150 tysięcy złotych, może być to poręczenie cywilne osoby prywatnej, może być to osoba, którą wskażecie, tak zwany żyrant, kiedyś się na takie osoby mówiło. Przy większych kwotach najczęściej stosowanym zabezpieczeniem jest dla nas właśnie jest nieruchomość, jest hipoteka. Może być to hipoteka osoby, która się stara o pożyczkę, może być to hipoteka osoby absolutnie obcej. To już wszystko zależy od osoby, która stara się o pożyczkę. Następnie w momencie, kiedy mamy wszystkie dokumenty, kiedy mamy propozycję właśnie zabezpieczenia, może być też poręczenie, o którym jak już mówiłem, jeżeli mamy jakieś już mamy wszystkie dokumenty, mamy zabezpieczenie, to dokumenty trafiają do nas, dokumenty są przetwarzane przez naszych analityków, dokumenty trafiają na komitet pożyczkowy i komitet pożyczkowy, w którego wchodzi w skład właśnie zarząd naszej spółki, czyli między innymi ja, decydujemy o tym, czy tą pożyczkę udzielamy, czy nie udzielamy. I następnie, jeżeli jest to poręczenie cywilne, to przyjeżdża klient i podpisuje umowę. Jeśli jest to jeszcze hipoteka, to poza podpisaniem umowy należy się udać do notariusza i zrobić wpis na hipotece, po czym to środki są przelewane na Państwa konto i co istotne, musicie te środki później rozliczyć, tak? Czyli jeżeli powiecie, że kupujecie na przykład do firmy 10 komputerów i 2 samochody, no to musicie kupić 10 komputerów i 2 samochody, nie możecie kupić zamiast jednego samochodu 10 biurek. Dlatego tak istotne jest, żeby na początku wypełnienia wniosku właśnie powiedzieć, na czym Wam tak naprawdę zależy. Czy pojawiły się jakieś pytania? Nie ma żadnych pytań, dlatego bardzo dziękuję, zachęcam do kontaktu z naszymi analitykami i bardzo serdecznie dziękuję za Państwa obecność.
Bardzo dziękujemy, panie Krystianie.
Dziękuję serdecznie.
Dzięki wszystkim uczestnikom. Mam nadzieję, że jeśli zainteresowała Was oferta pożyczek mazowieckich, zapisaliście telefon i adres strony. Bardzo dziękuję za dziś. Do zobaczenia.
Dziękuję, do widzenia.